Żaba i wół. Za wsią wśród łąk rozciągał się staw, nad którym pasały się zwierzęta z pobliskiej zagrody. W stawie mieszkały żaby. Wszystkie były pogodne i cieszyły się swoim żabim życiem, całymi dniami wesoło kumkając. Jedna tylko żaba w niczym nie przypominała krewniaczek. Kąpała się zawsze sama, z nikim nie rechotała i wciąż przeglądała się w wodzie. A to wszystko dlatego, że uważała się za lepszą od innych żab. Choć tak jak ona była mała, zielona i miała wyłupiaste oczy. Któregoś dnia siedziała nadęta jak zwykle na skraju stawu, patrząc z pogardą na żaby pluskające się w wodzie. Gdy zobaczyła pasącego się wołu. Zwierzę było wielkie i dostojne. Żaba pomyślała, o, to jest odpowiednie dla mnie towarzystwo. A nie była większa od kaczego jaja, nie to co tamte pokraki. Rzuciła niechętne spojrzenie żabom wygrzewującym się na liściach. Ja przecież mam więcej wspólnego z wołem niż z nimi i muszę się tylko troszkę nadąć. I żaba nabrała powietrza, zerknęła na siebie, na woł i pomyślała jeszcze trochę. Zaczęła się nadymać, aż skóra się jej napięła, a oczy niemal wyszły jej z głowy. Nie mogła już siebie zobaczyć, więc zawołała: hej, wy tam, czy jestem już tak wielka jak ten wół? Ależ skąd, odpowiedziała, odpowiedziały żaby i zaczęły rechotać. Bo też żaba ciągle była mniejsza nawet od wolego kopyta. Żaba ponownie się nadęła. A teraz? Czy już mu dorównałam? Zawołała. A gdzieżby? Jeszcze ci daleko. Na te słowa żaba nabrała tchu i tak się zaczęła nadymać, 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 że aż pękła.